Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Alien i kolejny odcinek ze Star Warsów, Jediów, upadłych zakonów i braci sióstr nocy, czyli Dachomira, czy jak się ta planeta zowie, i odkrycie kolejnego po prostu grobowca Zeffo. Chyba, tak? Odkrycie kolejnego grobowca Zeffo? Nie. Dobra, tu się zmedytowałem, tu mogę sobie teraz przebiec, przeskoczyć. Tam widzę, że coś jest, więc coś sobie tutaj możemy wyczuć, echo jakieś fajne. Ping.
Ten obcy jest potężniejszy.
Jaki obcy?
Musimy się poddać!
O kim one mówią? Podporządkowanie. Władzę nad braćmi nocy przejął nowy przywódca, potężniejszy przybysz. Właśnie dlatego oni może tak tu są do Jedi nieprzychylnie nastawieni, że ich tutaj ciągle ktoś ich ewidentnie stłamsił. Dobra, tu chyba mogę zejść z tego pieńka. Teraz przejść tam. Aha, ja mówię, dlaczego ja mam znowu tych typów tutaj. Mógłbyś, stary, więcej do mnie nie celować?
Zawróć, Jedi.
Chyba ty. Nie ma nawet takiej opcji, żebym zawrócił. Dobra, widzę, że jak tam spadnę na dół, to coś się będzie działo. Będą dymy się kręciły. Czy ja w ogóle idę w stronę swojego celu? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że tak, ale tak by wychodziło, że chyba... Uż kurno, ale mnie znowu wystraszył, no. Ła, nosorożec. Nie wiem, czym ty jesteś w sumie. Ła, bardzo brzydką formą żaby. Ej, fajny nowy atak. Wykupiłem sobie, że podczas ataku zmienia tryb miecza. I się sprawdza. I kozacko wygląda. Dobra, brzydala mamy zabitego. Pytanie, gdzie teraz? Wygląda na to, że chyba możemy tylko tutaj przejść.
Ruszajmy!
Dobra, tu mamy echo do wyczucia. Dawaj szybko. Siostry nocy, atak bestii.
Tyle ofiar, żeby dać przykład.
Dół. Braci nocy wrzucano do dołu, w którym zabijały ich bestie. Najpewniej ku przestrodze. Cóż. Ciekawe metody wychowawcze. Tak obstawiam, że muszę to tutaj podepchać, żebym mógł tutaj doskoczyć. Mam nadzieję, że dobrze obstawiam. Nie, coś źle obstawiam. Tam byłem. Co jest tam?
Coś interesującego?
Dobry skan.
Legowisko. A, dobra, tu są chyba te. Ups, nie ta moc. Tu są chyba te, które umożliwiają wspinaczkę, okej. Tak. To lecimy dalej w górę, serca. Boom. Good morning. Lucy, I'm home. Chyba nie tęsknili. Ewidentnie widzę, że mają jakiś uraz do Jediów innych. Podejrzewam, ciekawe czy tutaj... Nie wiem, czy tutaj się pojawi postać Vadera. Chociaż nie, bo to było o Sicie. Przecież nam podawali historię, że w historii było gdzieś podane, że tutaj... Jezu, zapomniałem jego imienia teraz. No ale ten potężny...
Tu pewnie mieszkają bracia nocy.
Że ten potężny shit tutaj ich...
Tędy? Naprawdę nie ma innego wyboru? No tak, jasne.
Dobranoc, sorry, musiałem. Dobra. Ten mostek jakoś musimy rozwalić, ale gdzie ja mogę teraz przejść? Tu mam, że coś jest przede mną, ale co? Nie mogę ani na nic wpłynąć. Mogę na dół zeskoczyć jedynie chyba. No dobra, kała, banga, koko jumbo i do przodu to moje hasło, fajne, co nie? No właśnie.
To ten obcy, to on opuścił most.
Aha.
Ścieżka przy bramie?
Poproszę o strzelanie do mnie, no. O kurde, silne strzały nie mogę obronić, dobra. Dorwiemy ich później na górze gdzieś. Chyba że... Ja przepraszam, ale nie wiem, jak mam stąd pójść dalej.
Zginie z naszej ręki.
Kurde.
Zabić intruza. Dalej, bracia.
Czemu oni tylko z silnego strzelają? Dobra, nie wiem, tu... A, tu na dół w ogóle. Ja pierdzielę. Bystrością nie grzeszysz, panie Alienie.
Tracić czujności.
A ja szukam... Ej, czemu drugi raz mi nie podskakuje? Co jest? Brawo, ja. O. I teraz to ja.
I no zaś zjeżdżam gdzieś dziwnie. Woo! Nie wygląda to miejsce zbyt fajnie. Drzewko umiejętności nie, ale odpocznij tak, żeby był zapis. I lecimy dalej. Sprawdźmy sobie holomapę. Jak daleko jesteśmy od naszego celu? Niedaleko, czyli się zbliżamy jednym słowem. Czyli jest dobrze. Nie wiem, tu po tym drzewku? Tak by wychodziło. Ale tu jest zamknięte. A po tym wspinać się jeszcze nie umiem, więc to jeszcze nie to. Muszę znaleźć gdzieś coś, co pozwoli mi się wspinać po tych skałach. On mówił o jakimś narzędziu. Ale czort wie o jakim.
Tyle strachu i gniewu. Jak ktoś mógł tu przetrwać?
Tam jest jakaś ściana, tu są ścianki. Kurde. Nie wiem, schodzić na dół? Dobra, zejdźmy na dół, zobaczymy, co tu w ogóle jest. Nie wygląda to na zbyt przyjemną okolicę, to na pewno. Spidermanki. Dobra. Co tu jeszcze? Może tu coś będzie, jakieś rozwiązanie naszej zagadki. Nasiono zdobyto nowe.
Powiedziałbym, że te pnącza są odrażające, ale to Greez.
Dobra, tu nie mogę się jeszcze wspiąć. Kurde, nie wiem, czy już powinienem mieć to narzędzie, czy nie. Czy ja coś gdzieś przegapiłem, żebym się nie musiał, kurna, wracać. Chociaż za bardzo...
Zawsze coś znajdujesz.
No, jakąś roślinkę, owoc brula.
Słyszę, Bidi. Pokaż.
Czekaj, Bidi, bo ja muszę teraz znaleźć miejsce. Jak cholera wejść na górę z powrotem? Możem zlazł i nie umiem wleść. Nie, tędy nie wlezę. No to, żem się pięknie zrobił, panie. Jak tu teraz na górę się dostać? Jestem na tym poziomie. Tu jest ścianka, po której wejść nie mogę. Dobra, musimy szukać gdzieś. Gdzieś musi być możliwość wejścia, bo musimy jakoś móc tam się dostać z powrotem. Gdzieś będą albo pnącza.
No pięknie. Może co, że utkłem? No niemożliwe, nie pozwoliliby nam tu wejść w momencie, kiedy nie moglibyśmy stąd w jakikolwiek sposób wyjść. Ale ja nie widzę tego <laughs> sposobu póki co. Nie, tu nie mogę, bo tu się ślizgałem i tu na szybko spadłem. Nie wiem, jedyną opcją wypadałoby to, ale potem się jeszcze nie umiem wspinać. Ej, no serio? Tu coś jest. Ej, no te wyrwy w skale wyglądają na takie, jakbym mógł się... Stąd przyjechałem. Po tym się wspiąć nie mogę. Tu jest podejście jakieś. Kurde, jestem ślepy, dobra. Tam jest podejście jakieś. Czekajcie, czekajcie, gdzieś z tej strony. Gdzieś tu? Nie, jeszcze za rogiem. Tu, kurde, dziura w skale. Mówię, żeby nas tak nie zostawili. Dobra, czyli gdzie teraz? Cii, żaby. Rere kumkum, rere kumkum, a robić nie ma komu. Tu jest jakaś ściana do... Aha, okej, dobra, to czyli ja sobie tu mogę przeskoczyć po prostu na drugą stronę. I znowu muszę się z tym bydlakiem bić.
Jeszcze jedna z tych istot.
Ej, fajny jest ten taki atak połączony, gdzie zmienia się z jednego miecza na drugi. Całkiem wydajny jest.
Kiedyś była tu arena. Bracia Nocy szanują tylko silnych.
Dobra, miejmy nadzieję, że znajdę stąd fajne wyjście. Pyk. O, znowu. Znowu brzydal. Brzydal. Brzydal nie teraz, no.
Tu coś musi być. Tu musi być te narzędzie gdzieś do łażenia po skałach.
Zemsta za moje siostry.
A propos, ej, nie mogę. Próbuję użyć tej. Oj, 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 dobra, dobra, dobra.
Rzuć mi z tym, BD!
Bo za dużo tu próbuję. Tego chciałem zrobić, dobra. Zwiększyć się nam. Zmienić na potrójny miecz. Okej.
Ej, BD!
No, jest skrzynka. Obstawiam, że tutaj dostanę narzędzie do.
BD, masz chyba do tego dryg. Wiedziałem, że tam skoczysz.
On wszędzie wskakuje.
Dobra, BD, o co chodzi?
Zdobyto nowy emiter. Potęga i kontrola. Nie. Czyli nie. Dobra, tu mam ściankę i tu mam jakąś ściankę. I tu mam jeszcze ściankę. Dobra, idziemy najpierw tu po kolei. Tu mogę się wspiąć w ogóle, z tego co widzę. Parabam, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Jedi, a wy jesteście już martwi. O, tam jest jeszcze skrzyneczka Jecho. O, to jest fajnie. Jak tak sobie rzucimy właśnie, to dwie strony naraz możemy załatwić medalu. Tam na razie nie przejdę, ale tu to sobie zejdę. A cyk, wraca. Kurde, wow, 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 za dużo ich tu naraz. Rzut, powrót i od razu obrywa druga. Bo dostaję i w jedną, i w drugą stronę, więc to jest fajne. Dobra. Szukam urządzenia do włażenia. Hello? Czy ktoś mi może takie dać?
Co ja bym bez ciebie zrobił?
Znaczy się pewnie twórcy gry daliby ci inne zdolności samego przeszukiwania.
Chcesz zajrzeć do środka? O, znalazłeś coś.
Zdobyto nowe domaty sawanna, nowe poncho, okej. Wyczuję echo Jedi. Wędrowiec?
Statek się rozbił. Załoga przed czymś uciekała.
Rozbity statek. Na tym bagnie rozbił się statek, pilot przed czymś uciekał, wybrał kiepskie miejsce na kryjówkę. No to to jest, że ten wędrowiec nam tu opisali. Dobra, jeszcze sprawdzę te tereny mokre. Czy ewentualnie nic tu nie ma. Jak już tu jestem, no to muszę. Tu jest tylko pęga tego ziomka. Czy ta lanca.
Tu nie ma nic. I tu nie ma nic, więc dobra. Tam widziałem gdzieś wejście na górę. Jak się wcześniej stałem przy takim wejściu. W jakiś sposób. Czekajcie, to było gdzieś tutaj, nie? Tak, tutaj. No i teraz inne pytanie. Gdzie dalej? Tu już zlazłek i tu nic nie było. Dobra, czyli tu nie. Czyli w tą stronę. Zmienia faktu, że cholera jasna, ciągle nie mam. Eksploruję, eksploruję i skrzynek dużo znajduję.
Wiedziałem, że tam skoczysz.
Ale ciągle nie mam tego, czego szukam, czyli...
Co tam masz?
To by to nowy aktywator miecza świetlnego. Tu coś jest. Aha, okej, dobra. Czyli tak, tu mogę wejść tu najpierw. Dobra, zobaczmy. Czyli idziemy najpierw tu. W jakimś celu. Nikt nie wie ino w jakim. Aha, żeby wyczuć echo. A później trzeba w drugą.
Siostry nazywały przywódczynię matką. Używała potężnej magii.
Matka sióstr nocy. Aha, dobra, mam mało czasu na to. Czy ja mogę dopchnąć będąc na tym? Chyba nie bardzo. Dobra. Kurde, to jak ja mam to? Może bardziej przyciąganiem? No dobra. Trudno. Znaczy, coś ewidentnie tu źle stoję. No ja pierdzielę, jak ja mam tam zdążyć, jak to się po chwili... Będąc tu nie mogę użyć mocy, a mogę... Jak ja mam to zrobić? A, dobra, udało mi się. Nie wiem, czy to było właściwe podejście, ważne, że się udało. Dałem radę wejść wyżej, więc jest dobrze, no. Czy... <clears throat> O! Czy ja mam się teraz bić z tym Batmanem?
Wygląda jak kłopoty.
Wygląda jak duży Batman.
Wszystkich nie powstrzymasz!
Pomocy, proszę!
Zabić go! Musimy to zakończyć!
Dobrze.
Gotowy na śmierć, Jedi?
Chyba ty.
Dobre uderzenie!
Dobranoc. Albo może nie zabijaj, co? Zabijanie nie jest fajne. Może porozmawiajmy. Jakaś kawka, herbatka, coś teges. Dobra, nie wiem, gdzie ja cholera teraz jestem. Ale mam iść chyba tam. Tam już byłek. Dobra, idziemy tędy, bo wygląda... O Jezu, mnie wystraszyło. Siostrzyczko, mogłabyś nie straszyć? Dobranoc. Dobra, tej nie ma. Lecimy dalej. No weź tu, panie, nie eksploruj. No weź, panie, nie eksploruj, jak to normalnie się nie da, nie? To aż się chce tu wleźć w każdy kąt w tej grze. To jest chamstwo ze strony twórców. Zmuszają nas do eksploracji, nie dają nam iść po prostu wątkiem głównym, fabularnym, tylko każą nam tutaj grać i grać i iść dalej i dalej i grać i dalej i grać.
Możesz tu znaleźć jedynie śmierć.
Dobra, dobra, tam. Coś tam zostawiłem. Nie wiem, czy tędy wrócę. No właśnie. Tego się obawiałem, że nie wrócę. A zostawiłem tam jakieś echo albo coś, no ale trudno już teraz. Za szybko przebiegłem i... Muszę tam doskoczyć? Opa, damy radę. Nie takie skoki Jedi umieją. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? A, to już ta sala. No to bring it on, baby! Bo na pewno mi tutaj...
Czekaj, to niebezpieczne!
Aha. Jest narzędzie do wspinaczki pewnie. Tak, wyrwij mu całą łapę. Nie toper. Oh shit. I know it. Ale się drze ten nietoperek. Czekajcie, muszę... Wow! No dobra.
Nietoperka jest strasznie nerwowy chłopak. Da się to na pewno zauważyć. Gargara. Gargantula, kurde. Gorgonzola. Mógłbyś nie trzepać tak tymi swoimi skrzydełkami. Na szczęście nie jest zbyt szybki, więc to jest pół biedy dla nas trochę. Wow, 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 wow. Ała. Jezu, ale ma niezłe pizgnięcie. A ja mam mało stymów ze sobą. Więc liczę... O Jezu. Ej, Gorgonzola, co ty taki nerwowy? No dobra. Dawaj, ciachaj go tym świetnym skokiem. Ale on nerwus jest, nie? Dostał w pyska. Opa! A ty! No. Do mnie... Ało! Ale mi pizgnął. R3 właśnie, o. Dawaj go. Gdzie ty jesteś, Gorgonzola? Jezu. Jaki brzydki. I hop. Dobrze, tnij go po jajach. Nie będzie się rozmnażać przynajmniej. Oho, będzie strzelał z tego swojego ultra. Opa! Opa! O kurde, trafił mnie drugą.
Potrzebna pomoc!
No to co, Gorgonzolka, jedziemy z tym koksem dalej. I hop, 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 hop. Ało, ol po mnie przebieg. Auć. To zabolało. Dobra, szybkie podejście, przebicie i... Cios! Weź, co ty taki nerwowy jesteś, chłopie?
Ała, to mnie bolało. Ej, czemu on był taki... Ja coś mu mogłem zrobić, ale... Nie wiem co. On był na zasadzie tak, jakbym go mógł mocą przyciągnąć. Nie wiem, kroję tutaj serek, bo... Aha, ty, wracaj tu, gorgonzolka. Nie wiem, że on teraz ucieknie jeszcze na koniec walki.
Chyba go nie ma.
To było chamstwo z jego strony, że tak se zwiał.
Cześć, Billy.
No dobra, czyli my się skupiamy na skałce, a jeszcze z gorgonzolą będziemy walczyć pewnie. Był ten jeden moment, kiedy <clears throat> zrobił się taki niebieski i podejrzewam, że wtedy prawdopodobnie by my... Ale fajne. I wtedy prawdopodobnie by my dali radę. Pazury wspinaczkowe L2. Wspinaj się szybciej oraz po nowych powierzchniach. Dobra, jeszcze szybko luknijmy, czy tutaj nic na pewno aby nie ma więcej. Przynajmniej wedle... Chyba nie, przynajmniej nie według... Tutaj, hop. Jak popierdziela. Pyk, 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 pyk. Spider-Man, Spider-Man. <clears throat> No i dobra, w takim wypadeczku na górę teraz. I wracamy do głównej komnaty, tam gdzie mieliśmy iść. Tam gdzie, że tak powiem, był nasz cel główny. Tyle drogi, żeby znaleźć pazurki, nie? No ale dobra, było to konieczne. Bez tego ani tuż tuż rusz. Mam nadzieję, że wyjdę gdzieś jakoś fajnie, wysoko. To jest naprawdę very dobra gra. <clears throat> Very, very nawet bym powiedział. Szczególnie jak ktoś robi właśnie te wszystkie wątki eksploracyjne. Tutaj jest tego sporo. Ja jeszcze teraz i tak szedłem głównie takim głównym. Szedłem głównie głównym. Masło maślane, ale wiecie, o co chodzi. Starałem się raczej teraz głównie lecieć takim...
Najsilniejsi bracia nocy uczestniczyli w rytuale przejścia, schodząc do legowiska tej istoty.
No, boksiarze, kurde. I wybił mnie z rytmu, nie wiem co mówiłem, cholercia teraz, no. Wiem, że coś o tej eksploracji. Ale nie wiem co. Ale myślę, że wiedzieliście, o co mi chodzi. Mam nadzieję. Totalnie mnie ta myśl o tym wybiła z rytmu i niestety odpocznij. Drzewko umiejętności, poproszę. Szybciutko, szybciutko, szybciutko.
O właśnie, zobaczmy, co możemy za 2 punkty. Tu za punkt, tu za 2. Przytrzymanie spowolnienie pozwala Calowi spowolnić wszystkich wrogów wokół niego. Ja bym wolał może przyciągnięcie. Tak, potężne przyciąganie. A co jeszcze tu mamy na dole? Zwiększa maksymalne zdrowie Cala, ale to chyba nie to. Czekajcie, szukam. O, właśnie. Wykonaj precyzyjnego uniku sprawia, że Cal spowalnia na chwilę przeciwników i odzyskuje niewielką ilość mocy. Cal odzyskuje dodatkowe zdrowie przy korzystaniu ze stymów BD-1. Kolejny potężny atak z nadgłowy. Zwiększa dystans i atak z powietrza umożliwia Calowi odepchnięcie pobliskich wrogów przy lądowaniu. A jeszcze tu coś jest. Zwiększa zasięg rzutu mieczem świetlnym. Może być, też dobre. To jest fajne. Mnie się to podoba, to ja to wezmę. Póki co jeszcze rzadko korzystam, ale to jest bardzo, bardzo przydatna opcja. No to co? Lecimy dalej w takim wypadku. Ile tu mamy? No w sumie tak. Dalej polecimy w następnym odcinku, także już teraz serdecznie zapraszam oczywiście do oglądania. Zapraszam również na streamy, które są prawie że codziennie, czasami nie. W niedzielę nie ma zwykle, chociaż też się pojawiają i w piątki normalnie zwykle nie ma, chociaż też się czasami pojawiają. Godzina 19, 20, tak zwykle startujemy, także zapraszam serdecznie. No teraz się z wami żegnam, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i niech moc będzie z wami. Peace out. Miało być odwrotnie, peace out i niech moc będzie z wami, ale już trudno. Cześć.